Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. GKS Katowice pokonał Wisłę Płock 1-0. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości, pana Marcina Kaczmarka. Panie trenerze.
Przede wszystkim serdecznie gratuluję trenerowi Moskalowi zwycięstwa. Bardzo cenię sobie znajomość z panem trenerem, tym bardziej mi miło, że możemy się spotkać na boisku. Jeszcze raz gratuluję. Drużyna GKS-u nie przez przypadek pod wodzą trenera wygrała większość spotkań u siebie. No cóż, ja myślę, że my mieliśmy dzisiaj zbyt mało argumentów w grze ofensywnej, żeby pokusić się o lepszy rezultat. Szkoda, że straciliśmy bramkę w takich trochę kuriozalnych okolicznościach, bo wcześniej GKS miał lepsze sytuacje. Natomiast wydawało się, że jakby opanowaliśmy ten trudny początek i zaczęła nam się ta gra układać. W tym momencie straciliśmy bramkę po nieporozumieniu Stefańczyka z Magdoniem. Szkoda. A potem cóż, tak jak mówię, no, trochę w ataku pozycyjnym za mało argumentów, za mało oskrzydlenia gry, takich pojedynków 1 na 1, żeby zagrozić poważniej GKS-owi. Jeszcze raz gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Myślę, że tak, dla nas są to cenne punkty, cenne 3 punkty. Po raz kolejny potwierdziło się to, że czekał nas ciężki pojedynek dzisiaj. Wisła nie przez przypadek zajmuje wysokie miejsce, jak na Beniaminka. Wydaje mi się, że tak, punkty bardzo cenne. Natomiast myślę, że mieliśmy dzisiaj dużo słabych punktów w zespole i też brak skuteczności jakby przyczynił się do tego, że ta końcówka była naprawdę bardzo nerwowa. Ale tak jak powiedziałem, dla nas te punkty są bardzo cenne i trzeba się z tego cieszyć. Dziękuję.